Porozmawiamy sobie dzisiaj co nieco na temat wiary. Nie do końca to jest to, o czym myślisz, bo będziemy rozmawiać na temat wiary w siebie. Niemniej to miejsce, w którym jestem, jest bardzo związane i z polską tradycją, i właśnie z wiarą, ale z co nieco inaczej pojmowaną wiarą. Niemniej słowo wiara ma wiele konotacji. Ja chcę dzisiaj Ci zwrócić uwagę na taką rzecz. Jestem w Watykanie i w Watykanie przez wiele lat rządził Polak. Tak, nasz rodak. Gdybyś powiedział o czymś takim komukolwiek sto lat temu, dwieście lat temu, tysiąc lat temu, dwa tysiące lat temu, to po prostu wyśmiali się. No co ty, Polak w życiu nie będzie papieżem. To jest niemożliwe. Zastanów się, ile razy słyszałeś słowo to jest niemożliwe, tego się nie da zrobić. Nie, nie, zapomnij o tym. A może ile razy ty innym mówiłeś właśnie takie rzeczy? A jak wiesz, ja lubię historie związane z bieganiem, bo jest to jakoś związane z, z moim życiem. I kiedyś bardzo mnie zainspirowała historia takiego pana, który się nazywa Roger Bannister. To jest pan, który w pięćdziesiątym czwartym roku dokonał rzeczy niemożliwej. Ale najpierw krótka historia. To jest pan, który biegał krótkie dystanse, biegał, a już teraz jest dziadkiem. Od, odkąd ludzie zaczęli biegać na takich dystansach jak on, czyli na jedną milę, to jest mniej więcej niewiele ponad cztery okrążenia stadionu, uważano, już w starożytności stwierdzono, że nie da się przebiec tego w czasie krótszym jak cztery minuty. Po prostu to jest fizycznie niemożliwe. Nie ma takiej opcji. I w pięćdziesiątym czwartym roku pojawił się ten Roger Bannister, który to dokonał niemożliwego. Przebieg, przebiegł jedną milę poniżej czterech minut. To po prostu, słuchaj, odwieczna prawda została załamana. Zrobił coś niemożliwego. Potem historia tak się potoczyła, że rok po tym, kiedy on to przebiegł, nagle, <laughs> nagle, o ile pamiętam siedemnastu, ale nie pamiętam dokładnie, powiedzmy, że kilku, kilkunastu biegaczy też pokonało tą granicę, tą granicę. Jak to się stało? No widzisz, stało się to w ten sposób, że skoro jednej osobie się dało, to znaczy, że ja też to mogę zrobić. I przez setki lat, przez tysiące lat nikt nie pokonał takiej granicy, takiego czasu, a tu nagle w przeciągu roku zrobiło to kilkanaście osób. Minęły dwa lata i ponad trzysta osób też pokonało tą granicę.
Widzisz, to wszystko jest kwestia tego, że w głowie nagle coś się przestawia. Skoro on to zrobił, to ja też to jestem w stanie zrobić. Tak samo yy, dalej będę w temacie biegania. Była kwestia przekroczenia czasu na sto metrów. Kto zejdzie poniżej dziesięciu, kto zejdzie poniżej dziewięciu i tam poszczególne dziesiąte sekundy. I to, co się wydaje niemożliwe, co chwilę ktoś pokonuje te granice. Ale to nie jest tylko w bieganiu, to jest w każdym sporcie, absolutnie w każdym sporcie. Ale to, co, co jest niemożliwe, dzieje się nie tylko w sporcie. Ja uwielbiam motoryzację i jeśli w tym momencie porównać samochody, ok, kupujesz sobie średniej jakości sportowy samochód. Nie mówię o jakimś tam Ferrari, nie mówię o Lamborghini, mówię, kup sobie nawet e, lepszą B M K. Te lepsze B M ki mają lepsze parametry niż samochody sportowe, nawet samochody rajdowe, które to jeździły na trasach, e, nawet tutaj w okolicach Rzymu, Rajd Monte Carlo i tak dalej. Te samochody objeżdżają te, które piętnaście lat temu były tak wyżyłowane, żeby tutaj wygrywać. Po prostu dzieje się postęp. A propos wiary. Kiedyś ludzie uważali, że to jest niemożliwe, żeby człowiek mógł latać. To jest absolutnie niemożliwe. Dopóki, dopóki bracia Wright nie pokazali w praktyce, że jednak się da. Co prawda przelecieli na początku tam e, nawet stu metrów chyba nie przelecieli, ale stało się. Podobno było niemożliwe to, żeby człowiek stanął na, na Księżycu. Niemożliwe było to, żeby jakiś tam Polak, który po prostu przeskoczył przez mur, a nazywa się Wałęsa, żeby obalił komunizm. Ale widzisz, w, w Polsce teraz Wałęsa nie ma takiej marki, jak miał kiedyś. Jak mnie ogląda, to pozdrawiam. Niemniej, jak wyjedziesz gdziekolwiek w świat, to ludzie kojarzą tak naprawdę nazwisko papieża naszego, Jana Pawła, Karola Wojtyły, i kojarzą Wałęsę. Tyle. Niektórzy jeszcze kojarzą Pudzianowskiego. Jak, jak się powie ludziom o tym, że, była, że Maria Curie była Polką albo że Chopin był Polakiem, no to wtedy aha. Ale widzisz, a propos też niemożliwego i a propos tego to też, co mówiłem tydzień temu. Mm. Co do Marii Curie Skłodowskiej. To jest kobieta, która zrobiła niemożliwą rzecz. Po pierwsze, żyła w niesamowicie trudnych warunkach, bo kiedy ona się uczyła, ona się uczyła naprawdę na studiach, Mieszkała w, na stacji, mieszkała w pokoju, gdzie nie miała nawet prądu, ale miała niesamowite pragnienie, miała niesamowitą żądzę wiedzy i ona faktycznie studiowała, ona się uczyła. Jak są gdzieś wspomnienia na jej temat, to są wręcz takie wspomnienia, że ona nawet zdawało jej się, że nie zdawało, <laughs> zdarzało jej się, że mdlała z głodu, po prostu taką, taką miała biedę. Ale w historii zapisała się tym, że no, dostała dwa razy Nagrodę Nobla. Odkryła pierwiastki, których podobno <laughs> nie ma. Jednak odkryła to, pokazała, że, że coś takiego istnieje. Jakie ty masz ograniczenia? W co ty nie wierzysz? Nie da się zrobić? Słuchaj, jeśli uważasz... O, e, przypomina mi się akurat e, dwa dni temu usłyszałem o jednej dziewczynie, która biega dziennie dwadzieścia kilometrów. Kiedyś przebiegła maraton w czasie dwa dwadzieścia sześć. To jest naprawdę kosmiczny wynik dla, dla kobiety. dwa dwadzieścia sześć przebiec maraton. Gratulacje. Ale ta dziewczyna, nie wiem czy przez siebie, czy przez otoczenie, jest ograniczana w ten sposób, że jak usłyszała o tym, że ktoś był w stanie przebiec osiemdziesiąt kilometrów albo sto kilometrów, to ona, nie, ja bym tego w życiu nie zrobiła. Mimo że sama biega sto czterdzieści kilometrów tygodniowo. Ale naraz i wydaje jej się niemożliwe, żeby przebiec osiemdziesiąt kilometrów. Słuchaj, jedno to jest ograniczenia, jakie ty masz w głowie, a jedno jest to, co inni ci, inni ci nadają. Nie ma rzeczy niemożliwych. Niemożliwe rzeczy są tylko związane z fizyką. Czyli dla mnie niemożliwe jest to, że teraz podskoczę i wyląduję na Księżycu. Ale poza tym wszystkie inne rzeczy są jak najbardziej możliwe. Jeśli chcesz się nauczyć biegle dwudziestu języków, kto ci broni? Widzisz, e, mieszkał tutaj nasz rodak, który znał pięćdziesiąt języków. To jest tylko kwestia wiary, ale dobra, <laughs> różne są wiary, bo a, a pewnie nauczę się tych pięćdziesięciu języków, a tam dwadzieścia tylko się nauczę. E, nauczę się, a może nie nauczę. A widzisz, a co innego jest, kiedy ma się determinację, tak, nauczę się tych dwudziestu języków, będę podróżował po świecie, będę rozmawiał z ludźmi, będę biegle w stanie się dogadać z każdym, będę zdobywał wiedzę z dowolnej biblioteki na świecie, ponieważ znam dwadzieścia języków. E, był, dobra, z nazwiska nie pamiętam, ale był taki pan, który bardzo chciał od, odkryć, co, co było napisane w pismach Babilończyków, co, co tam za wiedza była zawarta. I stwierdził właśnie, że musi poznać wszelkie języki, jakie mu są potrzebne do tego, żeby odczytać, co tam jest. I faktycznie nauczył się kilkudziesięciu języków. Jak potem będzie to wideo już opublikowane, to napisz w komentarzach na dole, jak ten pan się nazywał, bo w tej chwili nie pamiętam, a inni na pewno skorzystają. Nauczył się kilkudziesięciu języków, zaczął się ich uczyć jako dzieciak, jako mały dzieciak zaczął się uczyć tych języków, bo wiedział, wiedział, miał nadzieję, może nie tyle miał nadzieję, on wierzył, że efekt tego będzie taki, że on potem odczyta, zrobi coś, co jest niemożliwe, czego nikt do tej pory nie dokonał.
Heh. Rzeczy niemożliwe są takie do momentu, dopóki ktoś nie pokaże, że to jednak było możliwe. Mam nadzieję, że ja w tym roku dokonam paru takich rzeczy jeszcze. Wiesz, akurat mnie najbardziej nakręcają właśnie takie rzeczy, gdzie ludzie mówią, że tego się nie da zrobić, że nie, to jest niemożliwe. Tak jak czytam różne historie miliarderów i potem opowiadam innym ludziom i oni mówią, nie, słuchaj, to, ale to jest niemożliwe, żeby, żeby człowiek, który był bezdomny, żeby mu się tak w głowie przestawiło, żeby został miliarderem. Nie, no, przecież tego się nie da zrobić. Mimo że są te historie spisane na piśmie, czarno na białym, są ludzie, którzy chodzą po ziemi, którzy to osiągnęli. Ale to nie chodzi tylko o pieniądze, ale chodzi o, o całą masę, masę rzeczy, które ciebie interesują, które może są w, twoje, w sferze twoich marzeń. Są rzeczy, które takie rzeczy, są ludzie, którzy takie rzeczy osiągnęli, zrobili to. A ty dalej możesz uważać, że nie, tego się nie da zrobić, to jest niemożliwe. Jak opublikowałem nagranie z Miami, to jakiś chłopak mi napisał, że słuchaj, w komentarzach było, słuchaj, wiesz co, fajnie tam opowiadasz, ale wiesz, ty chyba tam naprawdę nie jesteś, bo to za tobą to wygląda tak, jakby to była ścianka podłożona. On mi napisał wprost, że nie wierzy, że ja tam byłem. Dobra, to może pokażę, dotknę tutaj czegoś. To jednak ja tutaj jestem, wiesz. To, to nie jest ścianka podłożona. Dobra, nie będę się z tymi ludźmi tutaj witał, ale jest tutaj ładnych parę tysięcy osób, więc jednak to jest możliwe, że można podróżować, można oblecieć świat dookoła. A propos Kolumba, który odkrył Amerykę. O Kolumbie to nie jest tak, że Kolumb obudził się pewnego dnia i dostał statki albo miał swoje statki i opłynął Amerykę. To nie było tak. Kolumb starał się przez, um, nie wiem dokładnie ile, ale było to w granicach dziesięciu lat, jeśli nie więcej, zanim zdobył statki na wyprawę. Bo pojechał najpierw do jednego króla, do króla Hiszpanii, e, tam była chyba jeszcze królowa Izabela, o ile pamiętam. Powiedzieli mu, stary, zapomnij, nie damy ci na to pieniędzy. Pojechał do króla Francji, pojechał do króla Portugalii i każdy go zwodził i mówił, że słuchaj, no muszę się zastanowić nad tym. Ech. Jak masz marzenie, wierz w nie. Jak będziesz w nie wierzył, ono się spełni. Masz marzenie, żeby uczyć się języków, żeby być, żeby podróżować, masz marzenie, żeby być bogatym, to jest kwestia twojej wiary. Jak będziesz miał takie marzenie, będziesz w nie wierzył, na twojej drodze pojawią się osoby, albo pojawią się książki, pojawią się szkolenia, pojawią się <laughs> znaki różne, które dadzą ci odpowiedź, co zrobić, żeby to się spełniło. Kwestia tylko wiary. Z Watykanu Jacek. Hej.